No witam. W specjalnym odcinku urodzinowym, w sensie miał się ten odcinek pojawić właśnie drugiego lutego, wtedy kiedy mam urodziny, ale pojawi się dopiero trzeciego lutego, nie wiem kiedy, o podobnej porze, kiedy to teraz nagrywam, a mamy teraz wieczór, więc no wchodzimy sobie. Tu jest moja półeczka z dinozaurami, figurkami. Ona nie jest kompletnie w ogóle jeszcze skończona, jakby to powiedzieć, bo tu jeszcze dużo gatunków chcę, żeby się tu pojawiło. Ale zaczynajmy. Parazaurolof z takiej serii książek z figurkami Świat Dinozaurów. Stegozaur, Pachycefalozaur, również stegozaur, Deinozuch, dwa kolejne stegozaury, Dim- Dimetrodon, Therizinozaur, który jest dostępny bodajże tylko w Zatorze w sklepie, Tyrannosaurus Rex od firmy Collecta, Tarbozaur malowany przeze mnie na wzór tego z obozu kredowego odcinka, Boże, odcinka interaktywnego, jakiś tam rodzinek, rodzinek, członek rodziny tyranozaurów, niby T-Rex, niby nie, takie wszystko i nic. Utahraptor, który nie ma trzeciego pazura oraz palca. No i jest z tego samego co ten Parazaurolof. Tutaj też jakaś niby stara rekonstrukcja tyranozaura. Jak byłem mały, to się bawiłem, że to jest Daspletozaur. U góry mamy dwa pteranodony, które no, jakby to powiedzieć, no ten jest z tego samej serii co Parazaurolof, ten już nie. Styrakozaur z tym za krótkim rogiem nosowym, Triceratops, którego również przemalowałem. Dosyć dziwnie, miał to, miał to być na, z Prehistoric Planet, a wyszła taka bardzo dziwna kompilacja kolorów, która mi się nie podoba, oprócz może rogów. Triceratops z tego samego co Parazaurolof, Utahraptor i Pteranodon. Euplocefal również w porządku. Tutaj przeze mnie zrobiony spinozaur bez żagla. On jest jeszcze w, w robocie ten żagiel, ale będzie na pewno za niedługo, więc tak. Tutaj teraz przejdźmy sobie jeszcze na półeczkę niżej na chwilkę. Więc tutaj mamy moje książki takie, nie o dinozaurach, mamy Division trzysta trzy, jakaś książka, yy, słownik, patrz, yy, trylogia z FNAFa, Trzej Muszkieterowie, jakieś słowniki i opracowania do lektur, yy, które miałem tam już <laughs> jakiś czas, no długo już, ponad kilka lat. No tak, nie no, nie kilka. Yy, Velociraptor z Bez nogi y, z Zatoru, a to chyba z dwa tysiące siedemnastego. Tamten Therizinozaur jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i tu mamy takie, nie wiem, Harry'ego Pottera mamy. O, to jest ciekawe, Minecraft, poradnik dla wojowników. Bardzo stara książka. Jeśli ktoś pamięta, to, yy, to może napisać w komentarzu, że pamięta. Jeśli chcecie, to mogę nawet zrobić jej przegląd jako taki inny odcinek od dinozaurów. Mamy Transformers i tu jest moja półeczka z wszystkimi książkami o zwierzętach bądź o dinozaurach. Oczywiście ja z nich nie biorę informacji, ponieważ wiele z tych książek ma przeróżne nieścisłości, ale na przykład ta książka z naklejkami jest bardzo fajna o ssakach. No i zamówiłem sobie na właśnie z okazji moich urodzin książkę Jak naprawdę żyły dinozaury. Przyjdzie mi ona w poniedziałek, a jeszcze tutaj mamy poczet królów i książąt Polski. Tutaj mamy moją półkę z ym, modelami samochodów. Wiem, że nie związane z prehistorią, ale czemu by nie? No i tutaj mamy takie fajne modele jak Warszawa dwieście trzy P, Ogar, F S O, F S O Fiat sto dwadzieścia pięć P i jakieś inne już zagraniczne. Trochę tu jest burdel, że tak się wyrażę. Y, tutaj jest y, Anichiz-, Anichizaurus, przynajmniej tak to ma te, ta figurka jest dziwna, ale ma tego oto zauropodomorfa przypominać. Dokładnie ma go przypominać. Y, przynajmniej tak mi się wydaje. U góry tam już nic nie ma oprócz jakiegoś modelu Ziemi. Nie, ja nie jestem płaskoziemcem, ale kiedy w, chyba w drugiej klasie, o, dawno już to było, miałem, mieliśmy po prostu zrobić model naszej planety Ziemi, no to miał być okrągły, ale podczas, nie wiem, suszenia czy tam twardnienia się spłaszczył, zwyczajnie się spłaszczył. Więc tutaj już mamy poukładane moje rysunki, żeby je wam pokazać. I tak, w ogóle znalazłem, nie jestem pewien, ale na Google Lens, z tego co słyszałem, zlagował mi się porządnie obraz, że to jest, może być ten. O, jest już, wszystko w porządku. No niestety jakoś tak wyszło, że skończyło mi się nagrywanie, dlatego to wmontuję po prostu. No i tak, ten apatozaur, no to zacznijmy szybko od rysunku. Allozaur, którego chciałem pokolorować, na tym etapie skończyłem jakoś. Ja i kolory to raczej dziwna relacja, ja nie umiem dobierać kolorów. Konkawenator, moja nowa wersja, która bardzo mi się podoba i ten konkawenator i yy, znaczy ten allozaur i konkawenator są wzorowane tylko i wyłącznie na rekonstrukcji ich szkieletu. Dalej jest Meduzaceratops, którego brałem tak, trochę się wzorowałem na y, szkielecie, trochę na różnych art- artystach. Y, Postozuch, mój pierwszy rysunek, całkiem w porządku, propos, bardzo ładny ten jest ten Meduzaceratops.
I dalej mamy nosorożca włochatego. Mamy y, ceratozaura, swoją drogą bardzo ładny, podoba mi się. Amargazaur, który jest dosyć bardzo dzi- mocno dziwny. To bardzo boli. I szyja też i w ogóle, ale to najbardziej. Deinocheir, który mi się całkiem podoba. Naprawdę fajny. Słoń leśny, Palaeoloxodon antiquus. Bardzo dziwnie wyszła mi ta noga, a poza tym i trochę za krótka szyja. Poza tym całkiem w porządku. Mamut włochaty też chyba w porządku. Niedźwiedź jaskiniowy, Ursus pleae, Ursus spelaeus po łacinie. Lew jaskiniowy. Tutaj chciałem przede wszystkim zaznaczyć jego muskulaturę. Za chwilę wyjaśnię dlaczego. Suchomim. Tutaj miałem jakieś, jakiś wymysł, żeby sobie rozpisać jakieś dane o tych wszystkich rysunkach. Finalnie tego nie zrobiłem. Stegozaur. O tym zapomnijmy. Stary konkawenator i to tyle. I te wszystkie rysunki plejstoceńskich ssaków były przeze mnie szkicowane dlatego, ponieważ miałem taką lekcję w młodszej klasie, w trzeciej, w której opowiadałem o megafaunie właśnie naszej Polski i specjalnie, aby przedstawić, naszki- naszkicowałem je i w tym lwie właśnie chciałem y, zaznaczyć bardzo jego muskulaturę. Dlatego to by było na tyle. Y, po, pojawi się ten odcinek y, no, trzeciego lutego. Y, no i zaraz po nim już wam zaspoileruję. Będzie odcinek o Zauroposeidonie. Już jest prawie scenariusz napisany. Teraz wystarczy tylko y, nagrać odcinek i go zmontować. Dlatego dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę y, miłego wieczoru, bo właściwie wtedy, kiedy to nagrywam, to jest wieczór.